Niego. Nie tego. Po prawej. Nie po prawej. Po prawej, a ty idziesz w lewo.
Matko boska, za tobą!
Gdzie on jest?
Nie ten. Ten taki szary. Po lewej, kurwa! Tu, prosto jedź. Po prawej. Po prawej.
Ten.
Tu, jedź przez ten krzak. Ten, kurwa. Lewo, kurwa. Prawo.
Cofnij się, kurwa.
Nie ma, kurwa, gdzie krzak jakiś?
Zatrzymaj się, odwróć się w prawo.
Ten?
Jeszcze w prawo.
Nie ma nikogo.
Tu. Widzisz ten szary krzak?
Tu, ten.
Na wprost ciebie?
Ten przed tobą, kurwa.
Ten mały?
Co mi kazałeś skręcić?
Tu, tu, nie.
Nie ten, ten obok.
Nie ma nikogo.
Tu, ten.
Tu.
<laughs>
Tu nikogo nie ma.
Się, odwróć się! Bo ci zaraz wyjebie.
<laughs> Nie ma serio nikogo.
Tu krzak, kurwa, na wprost, na lewo, lewo, odwróć się.
Ten? Tu?
Ten, nie ten, po prawej, po prawej.
Ten?